Cześć, siemanko, z tej strony Lashi, witam was na moim kanale. Wiecie, jaki będzie odcinek po tytule, po miniaturce i po shorcie z wczoraj. Czyli kupujemy wszystko w Brookhaven za darmo. To, coś za Robuxy, kupujemy za darmo. No to zacznijmy się rozkręcić. Game Pass Premium za darmo. Widzowie, to, co dodał ostatnio Brookhaven, to jest kosmos. Możecie mieć wszystkie Game Passy za darmo, wszystkie samochody na 30 minut i jak wyjdziecie, wejdziecie, to macie to samo. Odnawia wam się. Możecie ciągle używać tego. Moim zdaniem to jest super dla tych, którzy nie mają nic, a chcą się jakoś popisać przed kolegami. Tak się prezentuje pierwszy pojazd w premium. Weźmy sobie Pogo. Aha, VIPa się nie da. A to jest jednak troszeczkę przemyślane. Dobra. Co mogę powiedzieć? Weźmiemy sobie jakąś furę. O. Rolls Royce'a sobie weźmiemy i będziemy się wozić. Jakiś dom postawimy drogi, może jak się uda. Nie wiem, czy domy można. I pyk, mamy Rolls Royce'a za dosłownie 0 Robux, nie? Można być takim koksem, widzowie, nie? Dosłownie za nic. Zostawcie suba, lajka, wbijcie na TikToka, bo ostatnio się tam dzieje. No i wyczekujcie następnych odcinków. A nie będę przedłużać. Weźmiemy sobie teraz coś odjazdowego. Tutaj jest mój znajomy. Siema. On nie będzie gadać, bo nie mam go na voice, ale on mnie słyszy, wy go nie słyszycie. Weźmiemy tak. Cybertrucka. Ale trzeba oglądać te reklamy. Bo Roblox dodał ostatnio reklamę i trzeba. No i pyk. Ej, wsiadaj, Macron. Do mnie. Na pakę. Na pakę. Ładuj się. O, jedziemy. Oczywiście tutaj też mogę Game Pass sobie speed unlock sobie zrobimy. 30 minut to nie jest tak mało.
Więc pojedziemy zrobić jakiś domek. Niestety na domy to nie działa, bo piszę, żebym spróbował reklamę, znaczy spróbował ponownie, albo jest niedostępna reklama. Ale dosyć ładny domek nam się trafił. Zaparkujmy. Oczywiście nie będziemy się wozić byle czym. Bierzemy sobie jakąś lepszą furkę. Skyline'a. No i widzicie, tutaj jeszcze reklama nie jest gotowa, to mi pisze. Teraz spróbuję zrobić reset charakter i może zadziała. Okej, widzowie, coś się zepsuło, bo nie da się. Jakby żadna reklama nie jest jeszcze dostępna. Czyli muszą wymyślić jakąś reklamę, czyli jest jakiś odstęp, w którym trzeba, na przykład Macron, wbijcie na jego kanał albo TikToka, co ty, chyba kanał na YouTubie będziesz prowadzić. W linku w opisie może będzie jego kanał, może. No i widzicie, on ma ten dom za gwiazdkę, a ja nie mogłem, mam darmowy, ale Cybertrucka mam. Mamy tak sobie, odblokowaliśmy Rolls Royce'a. Ale jak biorę sobie na przykład to, to trzeba poczekać, dobra. Biorę sobie to darmowe, szukam reklam, no i nie ma. Dobra, pojedziemy sobie Rollsem, później najwyżej coś wymyślimy. Oczywiście 200 na godzinę mamy ustawione. Macron, wsiadaj do mnie, a nie gadaj. Jak będzie pod tym filmikiem 10 wyświetleń, bo się shorts przed tym filmikiem dobrze przyjął, to robimy następny odcinek z Brookhaven. A jak nie, to będzie z czegoś innego, wiecie. Co tydzień mamy odcinki, tak jakby co tydzień, co 5 dni. Nie obiecuję, że będą zawsze co 5 dni, może być nawet co miesiąc, zależy. No wsiadaj i nie gadaj. Dobra, jak nie chcesz, to nie chcesz, jedziemy bez niego. O, wsiadł. Ogólnie to tego skina, którego ja mam, chcę kupić sobie w prawdziwym, no w prawdziwym w Robloxie. Za chwilę wam pokażę tego skina. <laughs> Weźmiemy parę typów ze spawna. No i patrzcie, naprawdę działają te Game Passy. Możemy sobie muzyczkę odblokować, jak się nie mylę. Tak, można muzykę odblokować, ale nie mogę muzyki odblokować. Ten Game Pass? Nie mogę. Wyjdę i wejdę najwyżej. Dobra, dołączyłem ponownie. Chyba mnie słychać, bo dołączyłem ponownie. Takiego skina bym chciał mieć w prawdziwym Robloxie. Dokładnie kosztuje on 380 Robux. Więc jak będę miał Robuxy, to będzie mój skin.
Mam nadzieję, że wam się podoba. Mi się podoba ta bluzka. Ona jest chyba łączona z tymi spodenkami. Jak się nie mylę, tak. Buty są oddzielnie, jakieś Jordany czwórki, jak się nie mylę. No i co, spróbujmy. Chyba że mi zablokowali już, bo za dużo wykorzystuję. Teraz sobie powoli weźmy jakiegoś Skyline'a, jak się uda. Bo bardzo chcę tego Skyline'a. No właśnie, coś jest z serwerem, bo to mogę. Albo mi się odblokują dopiero za 30 minut. Nie wiem, ale to na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Strzelcie lajka, suba. No. Dziękuję wam za oglądanie, narka.